Na radiu. Ja miałem dwieście osiemnaście
No ja miałem też trzysta.
diamentów.
He. He.
<laughs> Tacy.
Ja no miałem y, ten... Kurwa, przejechałem zjazd. Chyba...
Sto coś miałeś.
No.
Sto pie... nie.
pięćdziesiąt pięć miałem. Dwa plecaki po sześćdziesiąt jeden, jeden plecak po trzydzieści trzy sztuki.
Spoko.
No bo się nie okradnę, bo muszę sprawdzić dokładnie co na czym, ile zarabiać muszę, będę mógł.
Spoko, spoko.
Także mi zależy na dokładnych danych.
No, diament chodzi po czterysta pięćdziesiąt. Szlifowany. dziesięć, cztery tysiące pięćset, sto czterdzieści pięć tysięcy, czyli czterdzieści pięć razy dwa. No ja będę miał dziewięćdziesiąt tysięcy z tego.
Tylko wiesz, że ja to później sobie mnożę, tą zamaka no razy dwa, to mi wychodzi ta ciężarówka duża, nie? Co wczoraj jechaliśmy.
Mm.
Ile zarobię na takiej ciężarówce? Znaczy ja wiem, że zarobię mi jak na przykład na Rubinach, nie?
No.
Ale czy powiedzmy trasa, droga i w ogóle się bardzo jej opłaca, nie? Plus ryzyko, nie wiem, ataku, rabunku i wysadzenia ciężarówki przez drzewo.
<laughs> Zapas żółwia. Co?
O kurwa!
<gasps> O kurwa, się napierdalają. Ty gdzie my jesteśmy? Prawie jesteśmy w jakimś małym miasteczku. Aha, do żelaznej wódki.
Nie, stój, stój, stać, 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 my, my, my! Stać, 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 poddajemy się! Stać, nie strzelać, stać, stać!
Poddajemy się, poddajemy się!
Poddajemy się, ej, stać, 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 stać!
Poddajemy się!
Poddajemy się, niewinni przychodnie!
Wychodź z auta, wychodź z auta.
Już, już wychodzimy, już wychodzimy, już wychodź.
Wychodź z auta.
Wychodzę już spokojnie, już spokojnie.
Już?
Kładę na ziemię, raz. dziesięć sekund na
Gleba, gleba, gleba.
Już, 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 już.
pięć, cztery,
Już chwila. Panowie się nie mogę ruszać, ja mogę się ruszać, nie wiem czemu.
My, my nie, nie wiem. My przychodni nieświadomi jesteśmy, panowie.
raz.
O, już zakładam. Już. Już dobrze, chwila, muszę zdjąć ręce.
Ręce na głowę, ręce na głowę.
Już, już, Shift B, tak?
Już proszę, oddaję.
My tu nieświadomi przychodni jesteśmy.
Bierzcie ich, zabierzcie ich do budynku, raz.
Chodny.
Panowie, my nic nie zrobiliśmy.
User left your channel.
Dobra, ręce, puśćcie ręce i uciekajcie.
Grzesiu, spokojnie.
Naprawcie nam auto.
Porywacze nam nic nie zrobią. Mogę auto naprawić, panowie? Sobie?
Nic nie ruszać, nic nie ruszać.
Nie, stój tak, stój tak, nie, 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 nie ma sensu.
Dobra, dobra.
A, postrzelił mnie.
Ej, ręce, puść ręce i uciekaj. Puść ręce i uciekaj.
Nie, nie, oni są naszą osłoną, oni są osłoną. Oni są osłoną.
Ale strzelanina.
Uwaga, bo zaraz mogą wyjść.
User left your channel.
Możemy iść?
Nie. Mamy zakł- zakładników.
Zejdź, yy, zejdź z drogi w zielonej koszulce, dobra? Powolutku zejdź.
Do...
Mm.
Dobrze.
User left your channel.
Aha.
Za mną, za mną, za mną, za mną, raz, za mną.
Wasz gościu dostał bana.
Za kim?
Wasz gościu do bana dostał.
Dobra, włazić tu. Ręce do góry, ręce do góry.
Jesteśmy. Dobrze.
Ty gościu bana dostał.
Kluczyki, kluczyki do auta.
Ale czemu?
Mamy tylko diamenty szlifowane.
Kluczyki do auta, kluczyki do auta.
No to daj im, Grzesiu, daj im.
Komu mam dać?
Baton, każdemu, każdemu. Dawać każdemu.
No mogę dać Marcelowi, nie? No panowie.
Klucze każdemu.
No niech pan powie, kim jest. No nie da Marcelowi. Chyba.
Klucze każdemu.
Dałem, ja dałem, ja
No to daję Marcelowi.
Każdemu dostaniecie banie.
dałem każdemu, już dałem, dałem każdemu.
Każdemu. Ja nie, ja nie dostałem klucza.
E, zaraz, e, zaraz to sprawdzę.
Ja nie dostałem.
Id, idę sprawdzić, a jak nie
No jak... Pierwszą literę twojego
Jazda.
dostałem, e, to masz e, kulkę w łeb.
imienia?
User joined your channel.
Ja to mam tylko...
Dobra.
No... No zadałem. Trzy razy. Ale akcja. Mój tata musiał umrzeć pierwszy ode mnie.
User joined your channel.
Proszę nie strzelać, bo nas postrzelicie, panowie policjanci.
User joined your channel. User left your channel. User joined your channel. User left your channel. User joined your channel.
Tato, pamiętaj, kochałem cię.
A ciebie, synu, też, chociaż twoją matkę raczej wątpię.
Ja jej też nie kocham.
<laughs> Kurde.
Nie daję mi kieszonkowych.
<laughs> Prawilnie, kurde. Ja cię to chociaż na robotę zabiorę.
No. Jeszcze ma jakiegoś chihuahua. Co to za pies? To wygląda jak szczur.
<laughs> Kuźwa, jak ciułały można mieć.
Nie wiem, co masakra.
No.
To mam taka para trzęsie.
Ani z tego mięsa, ani futra.
No właśnie. Ani zębów. Pani w porywaczu, czy my możemy iść? Co się dzieje?
Nie wiem.
User joined your channel.
Nie.
User left your channel. User joined your channel.
Ten czy
Synu, synu, mów cicho.
Ojcze?
W głowie zmień na cicho.
Dobrze, mówię cicho już, szepczę.
Panowie porywaczu!
Panowie porywaczu.
<laughs> Panie porywaczu! Halo! Jak możemy panu pomóc, żebyśmy mogli przeżyć?
User left your channel.
Iwan, nie śmiej się, jestem w stresie bardzo. A, a coraz bardziej mi się psikać chce.
Jak?
Już trzy piwka wypiłem, no nie.
No to sikaj.
Aż takim, aż takim menelem nie jestem.
Ej, bo ta policja ma nas w dupie. Ej, ta policja chyba u nas nie wie. O kurwa, albo nie.
A! Ratunku! Ratunku!
Ratunku!
To nie jest zakładnik! Mam tego, mam...
My jesteśmy zakładnikami!
Nie jest zakładnik!
My jesteśmy zakładnie!
My jesteśmy, my jesteśmy zakładnikami, my jesteśmy!
Ten pan nas porwał! Proszę go zabić! I go do pana Zenka! My jesteśmy zakładnikami!
Mam go!
Nie strzelać!
User joined your channel.
Nie strzelać!
Nie strzelać!
Opanujcie się, panowie!
Zostawcie nas!
My jesteśmy zakładnikami!
No dobra, moment, moment.
My od tego transportera.
Zabieram ci radio, słyszysz? Nie gadasz na radio w tym momencie.
Rozumiesz, człowieku? Jesteśmy porwani.
Wnoszę cię. W sensie rozkuwam cię i podnosisz, podnosisz radio.
Dobrze, przepraszam.
Znaczy radio rzucasz na ziemię.
Tak jest, możesz mi oddać, mi się przyda.
Na ziemię. Już.
Na zabroni radia.
Długie, długie też.
O Jezu, uwaga, nie strzelać!
O kurwa.
Boże, policjanta zabili! O Jezu, krew!
Crave!
Boże, krew, krew!
Crave!
Funkcjonariusz się wykrwawia, ratunku, strzelają!
Ratunku!
Ratunku! Boże, módlmy się, Synu, Ojcze nasz, który jest w niebie.
Niebie święć imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi, chleb powszedniego na ziemi i odpuść nasze winy, jakie my również wychowamy.
Się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, wola Twoja, jak i w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego bądź.
I nie mów pokuszenia, ale nas złego.
Amen.
Amen. Jak będzie pochwalony.
Kiedyś o Jezu chodził po świecie, brałeś dziateczki w objęcia swe.
Czekaj, jakąś piosenkę chciałem Bogu. Yy, co ja znam? Zaprowadź mnie
Zamknąć się, zamknąć się.
Dobrze.
Rusz się. Rusz się.
prosto do Betlejem, gdzie nie zostawię.
Ręce na głowę, bo cię odjebię.
Nie, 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 nie.
Ale kurwa muszę coś.
Ręce na głowę.
Do Jezusa prowadź mnie święty.
Zamknij się.
Cii, synku, cicho.
Dobrze, ojcu.
User joined your channel.
Dobrze.
Panie porywaczu.
Morda. Ktoś się odezwie, kulkę dostaje. No, zakładników mam.
Przepraszam, musiałem.
Chodźcie do góry, chodźcie do góry, chodźcie do góry, za mną.
Dobrze.
Tak jest.
Chodźcie do góry, do góry, wbijać do góry, po kolei, do góry. Tam, w kant, w kant, tam w kant.
Tu?
Połóżcie się i się połóżcie.
Dobrze.
Kładź się, synu.
Dobrze.
Będę cię przytulał, synu. Nie bój się.
Ja też.
I cisza, i cisza.
User left your channel.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Boże, jak się boję.
Słyszę to.
Cii.
Ojcze nasz, który jest w niebie.
Módl się imię Twoje.
Nie mogę go rozkuć.
Przyjdź królestwo Twoje, jak i w niebie, tak i na ziemi.
Ruszaj się. Patrz.
Chleba naszego powszedniego.
Daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
Nasze...
Amen.
Cisza.
Hmm.
Musicie dogadać na szepcie. Ale cisza.
Gadamy. Ja tam mam przepis.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna.
Pan z tobą, błogosławioną owocem się. Nie, nie znam tego.
Błogosławiona coś tam.
User joined your channel.
Boże, Boże, wybacz im, nie wiedzą, czy czynią.
Szepciemy spokojnie. Ja też jestem.
Oni jeszcze nie wiedzą, że jestem.
Tato, nie pamiętasz, że ja u komunii, u komunii nie byłem?
Są niewa nieważne, ale w obliczu śmierci.
Cisza.
Cii. Może módlmy się to po Allaha. Allah, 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 Akbar, Allah, Allah, Allah.
Dobra.
Allah, Allah, Akbar, kozaruchana, Allah, Allah. A niech wie nie to Allah, Allah, Allah.
Że akurat trafiło na nas masakra.
Co się tam dzieje?
Strzelają.
Ba ba Bolwik, chodź do mnie.
User joined your channel. User left your channel.
Panie porywaczu.
Niech pan tak nie patrzy łapczywie na mojego syna. Ja wiem, że jest seksowny. Ale on lubi kobiety.
Proszę dotykać.
Bez dotykania.
Mu jeszcze nie bryka, panie. Ja się mogę dać. Za godność syna.
A skąd wiesz? A skąd wiesz?
Cisza.
Cii.
Ale tam ludzie płaczą na tym cza czacie w głowie.
User left your channel.
Cii.
Biję ci syna.
Cicho bądź.
Tu jest.
User joined your channel.
Broń? To masz broń? To.
O, słyszysz mnie?
Trzecie, masz broń?
Mam, policjant mi zajebał.
Pilnuj ich tu.
Kurwa.
Leżysz, leżysz.
Przepraszam.
Patrz, mów mi, powiedz mi, jak któryś się ruszy.
Panowie.
Chodź tu. Patrz się na nich, kucnij sobie, żeby ci nikt nie zestrzelił. I patrz się,
Wiem, mam, dobra, dobra, dobra.
Panie.
któryś się ruszy, to wołasz mnie i powiesz mi, który.
Panowie. Bo ja mam, bo mam go, GoPro w głowie i muszę zmienić ustawienia.
Miał się nie ruszać.
Mogę wstać?
Strzelam.
User joined your channel.
Wyjdź z pulpitu i wtedy ten...
Koleżko, poddaj się.
Ratunku! Synku, krzycz!
O, dostałem!
Ratunku!
Dostałem!
Ratunku! Mój synka mi mordują! Ratunku!
Dostałem w nogę!
Panie Marcelu!
Panowie, podajcie pozycję napastnika, gdzie on jest? W waszym pokoju czy gdzieś dalej?
Nie widzimy ich!
Nie wiem, nie wiemy, jesteśmy za ścianą, nie widzimy go, widzimy trupa policjanta. Ratunku!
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 Jeden był nieuzbrojony, ratunku!
Ratunku!
O Boże!
Pomocy, dostałem w nogę! A! A!
A to my!
Dobra, panowie, jestem.
A, dziękuję. Tato!
O Jezu!
Dobra. Nie ruszacie się na razie.
Dobrze, dobrze, panie policjancie.
Dobrze, dobrze.
Proszę nas ratować.
Przyjąłem.
Tato, pamiętaj, zawsze cię kochałem.
Do ciebie też, synu. Widzisz? To jest pan Marcel ze wczoraj.
Mam, pod, podejdź do mnie.
Ten, co nam hajs za broń oddał?
No właśnie, to jest ten, co nie oddał. Kurde. Ten sam.
Dostałeś? Zapomniałem, panowie, wybaczcie, ale przynajmniej jesteśmy teraz jeden jeden, nie?
Okej.
No.
Dobrze.
Dobra, wychodź pierwszy, ja osłaniam cywili. Albo ja będę wychodził.
Jeszcze nic, jeszcze nic, tato. Jeszcze raz.
User joined your channel.
Masz kam... Masz kamień?
Synku,
Czysto?
O kurwa.
na szepcie mów.
Dobrze.
Bierz, bierz cywili, bierz cywili.
Panowie za mną, za mną. Powoli na kucaku.
Wychodzimy tylnymi drzwiami.
Możemy broń wyciągnąć własną do własnej obrony?
Chodźcie, chodźcie.
Osłaniaj ich tam od tyłu.
User left your channel.
Idziecie za Marcelem.
Dobra.
Idź, synku, pier... Czekaj, synku, ja pierwszy.
Dobra.
Panowie, nasza ciężarówka, tak?
Tak.
Tak.
Poczekajcie tutaj z nim w budynku, ja wam go naprawię i uciekajcie.
Dobrze.
Okej.
Dobrze.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Marcel, zamykam drzwi.
Mogę wyjąć broń?
Dobra. Jak będą strzały,
Możemy wyjąć broń do was samoobrony?
Okej, nie, nie możemy, możemy.
to ich kurwa ratuj, nie wiem jak, ale ratuj.
Uważaj na okna. Chowaj się przy ścianach.
Połóżcie się.
Tato, ja ci o tym nie mówiłem, ale byłem w kom...
Na ziemię, na ziemię, na ziemię.
Tato, ja ci o tym nie mówiłem, ale byłem w kompanii operacyjno-szturmowej.
Tak jest.
Znam wszelkie taktyki.
Czyściłem wszystkie latryny. Ale to nieważne.
Dlatego trzeba zawsze uważać przy oknach. O, to jest leży.
Jeszcze na pewno jeden napastnik jest. Nie wiem.
Synku, padnij.
Znalazłem narzędzia.
Nie wychodzą.
Wychodźcie, raz, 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 raz do ciężarówki. O kurwa, sorry.
Uciekajcie panowie, bierzcie auto i uciekajcie.
Tato, zobacz.
Dawaj do medyka.
Papa. <gasps> No pośpiesz kogoś, kurwa. Szybko, taty!
User joined your channel.
Taty, szybko! No i spoko.
Boże, co za akcja!
Zero profesjonalizmu, amatorka. Ale wiesz co? W sumie...
Zajebiście właśnie.
Ty, co to? Znaczy akcja fajna, ale chodzi mi o to, że ten gość co nas pilnował, co nie? Ja bym go już zdążył z pięć razy zabić.
No.
Ja wiem, że chodzi o roleplay, ale ogólnie mówię.
Nie, w ogóle wiesz co?
User left your channel.
Policja ta, co tam wbiła, to zjebała, nie?
No.
No bo tam im było i dwóch i ich skusili, nie? W ogóle nic, kurde.
Dramat był ogólnie. A to nie był gang Peacemakera przypadkiem?
Nie wiem właśnie. Chyba ta. Znaczy, no raczej podejrzewam, że to było ich, nie? Bo by nam nic, bo nam nic nie chcieli zrobić de facto.
No.
Idzie to by rozstrzelali.
Ale mówię, zaczęli, zaczęli napierdalać po oponach, że uhuhu.